Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże, gorąco i serdecznie witam Was w tym kolejnym naszym spotkaniu. Duchu Święty, Duchu umiejętności, naucz nas patrzeć na wszystko, co jest stworzone w świetle Twoim, abyśmy poznali znikomość rzeczy ziemskich i całą naszą nadzieję położyli w Bogu. Prosimy Cię o to, Duchu Święty, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Także król Herod posłyszał o nim, gdyż jego imię nabrało rozgłosu i mówił: Jan Chrzciciel powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Inni zaś mówili: to jest Eliasz. Jeszcze inni utrzymywali, że to prorok, jak jeden z dawnych proroków. Herod, słysząc to, mawiał: to Jan, którego ściąć kazałem, zmartwychwstał. Dzisiaj ten krótki fragment i myślę, że rozważanie, komentarz będzie również krótki. Herod posłyszał o Jezusie. Uczniowie poszli głosić, mówić o Jezusie i to dotarło również do Heroda. Zapomniałem wczoraj powiedzieć jedną rzecz, która również bardzo mocno chodziła mi po głowie i pracowała w sercu. Pan Jezus powiedział uczniom, że kiedy nie będą ich słuchać, to mają strząsnąć pył ze swoich stóp. To był znak niepogardy. Żydzi, kiedy wychodzili poza ziemię świętą, poza swój kraj, no dla nich to wszystko było tam nieczyste, nieświęte. Więc kiedy wracali, strząsali pył ze swoich nóg, żeby ten pył, ten nieświęty pozostał poza ziemią świętą. Więc to był ten znak. Natomiast Chrystus wyraźnie mówi, że nie wszyscy będą słuchać. Nie zawsze będzie sukces. I rzeczywiście no to słowo dotarło. Znaczy, to nie jest tak, że nie będą słyszeć, ale nie będą chcieli usłyszeć, nie będą chcieli słuchać. Herod usłyszał, posłyszał o nim, ale natychmiast odniósł to do Jana Chrzciciela. Znaczy dla mnie to jest Jan Chrzciciel. Dlaczego właśnie Jan Chrzciciel tak uparcie, bo no, Herod się tego trzymał, mimo że inni mówili mu, że dla nich Jezus jest zupełnie kimś innym, to on jednak uparcie twierdził, że to jest Jan Chrzciciel, który zmartwychwstał, dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Dlaczego właśnie Jan Chrzciciel? O tym powiemy sobie jutro.
Natomiast dzisiaj chciałbym tylko zwrócić uwagę na to właśnie różne patrzenie na Jezusa. Dla Heroda to jest Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel to surowość. Jan Chrzciciel to odarcie, to pozbawienie się wszystkiego, to w pewien sposób zachowanie takie bardzo pierwotne, takie. Jan był niesamowicie rozpalony, on był bardzo gwałtowny, prawdomówny. On nie bał się mówić faryzeuszom, żołnierzom, plemię żmijowe, jak wpadliście na to, żeby teraz się nawracać, siekiera przyłożona jest już do korzeni. Jan. Tak go widzi, tak widzi Jezusa Herod. Inni mówią, no nie, no to jest Eliasz. Eliasz to największy z proroków. Eliasz to ten, przez którego ręce działo się mnóstwo cudów. No, można też tak patrzeć na Jezusa. Jezus to ten, który dla Heroda jest surowością, jest wyrokiem, jest oskarżeniem, jest wytykaniem palcem. Dla innych Jezus może być, no właśnie, cudotwórcą. Ja chcę, żebyś Ty, Boże, żebyś Ty, Jezu, czynił cuda w moim życiu i tyle. Nic więcej od Ciebie nie chcę. Nie chcę słyszeć Twojego słowa, nie chcę też za bardzo się zmieniać. Chcę, żebyś Ty mi służył w taki sposób. Żebyś uzdrawiał, leczył, prostował. Żebyś wypełnił mi brzuch. Dla innych Jezus jest jak prorok, tak jak jeden z dawnych proroków. I tutaj każdy był inny, każdy miał inną wrażliwość, każdy miał inną... Ale generalnie byli to ludzie, którzy przychodzili i no, słowem prawdy mocno uderzali między oczy. Są oczywiście również ci, którzy, jak Ozeasz na przykład, który jest pierwszym prorokiem, który tak wyraźnie i odważnie mówi o miłości oblubieńczej Boga. Mówi, że Bóg jest oblubieńcem, a my jesteśmy naród, jest jego oblubienicą. Tak, można również w taki sposób, ale generalnie prorocy byli ludźmi surowymi, ludźmi, którzy przynosili prawdę, Bóg ich posyłał, bo naród błądził. No i oni nie przychodzili, nie głaskali ludzi po policzkach, tylko naprawdę z surowością, tak bardzo konkretnie. Jezusa można widzieć w naprawdę na różne sposoby. Oczekując od Niego, że będzie surowy, że można się go bać. Można uważać go za takiego, który karze, który rozlicza się nieustannie, taki trochę księgowy, który nieustannie przedstawia ci książkę skarg i wniosków. Nieustannie wytyka ci twoje błędy. Albo chcieć, żeby tylko i wyłącznie czynił cuda. Albo No właśnie, dla ciebie kim jest Jezus? Jak go widzisz? Jak go przeżywasz? Może warto odpowiedzieć sobie dzisiaj na to pytanie. I może warto, kiedy odpowiesz sobie już na to pytanie, stanąć przed krzyżem i tam spróbować sczytać prawdę, bo na krzyżu jest prawdziwy Bóg. Prawdziwy Bóg. To jest właśnie On. To jest Jego fotografia. Na krzyżu jest prawdziwy Bóg. Spróbuj powiedzieć sobie, kim jest dla ciebie Bóg, w jaki sposób go przeżywasz i później spójrz na krzyż. I zobacz, czy te dwie rzeczywistości są spójne. To, co ty masz w sobie na temat Boga i to, co o Bogu mówi, krzyczy krzyż. Przez wstawiennictwo Maryi, Matki Pięknej Miłości, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.